4 czerwca, godzina 19:20. Pogoda piękna. Sezon truskawkowy w pełni. Zaczynamy spacerek. Marchewka. Oczywiście, że jest dużo chwastów. Cukinia zielona. Oczywiście, że za gęsto. <laughs> Dobra, cebula czerwona. Tutaj nie wiem, skąd tyś się wziął i kim tyś jest. Ale będę się podlewał i zobaczymy. Arbuziak. Popadało ostatnio tutaj, także jest jakaś nadzieja. Arbuziaki zaczynają rosnąć. Otóż są truskawki przykryte zieloną siatką, ponieważ sroki bardzo wojują tutaj dzielnie i zjadają mi, bardziej zjadają, niszczą wszystkie truskawki, które tylko napotkają. Cukinia, dynia. Tu jest kolejna dynia. Prawdopodobnie to są te francuskie, ale <laughs> zobaczymy po owocach. Jak to zwykle u mnie wszystko niepodpisane. Kolejna dynia. Tam jest arbuz. Tutaj jest melon. Nie mam czasu odchwaszczać. One moment i zarosną to wszystko. Także sobie poradzą. Arbuziak. Tutaj mamy cukinię, która już zaczyna coś wiązać. Tu jest na pewno dynia. I tutaj też jest dynia. Tutaj mamy także siatką przykryte, ponieważ rok temu miałem problem także ze srokami, które przylatywały i zdziobały mi nowe melony, dynie i arbuzy. Reszta też będzie przykryta. Tutaj mamy dynię, dynię, tam dwa melony. Tam jest też dynia. Na końcu też jest dynia, dynia. I tutaj też jest dynia. Tu jest arbuz, arbuz. Tam jest też dynia, tam jest cukinia. I na końcu chyba arbuz. Tutaj mamy melona, z tego co pamiętam. Tutaj jest cukinia jedna. A ciebie to nie pamiętam, kim tyś jest. Mam nadzieję, że gdzieś są melony, bo marnie w tym roku z tymi melonami mi wyszło. No dobra, fasolka, patisony, cukinie. Cukinii jest o wiele za dużo. Cóż poradzić mogę na to? Mam nadzieję, że jesteś melonem. Pomieszały mi się wszystkie sadzonki, a zresztą jak co roku. Truskawki. I tu jest piękno czerwcowe. Koszyk z 5 kilo spokojnie. Truskawek tylko i wyłącznie z tego przykrytego pola. Myślę, że ze 150 krzaków. Śliwodiwa, w końcu jakieś przyrosty. A właśnie. Bartek byś zapomniał pokazać. O, tu jeszcze jeden. A, ta taka truskawka jeszcze nijaka. Do zaprawy będzie w sam raz. No i żyje w domu.
Agreścik na pniu, pięknie obwieszony. Czarna porzeczka. Przypominam, że jesteśmy na Pomorzu, także u mnie się dzieje trochę wszystko później. Czarna porzeczka już zaczyna dojrzewać. To jest porzeczka czerwona. Jeszcze, no, powiedzmy, że zaczyna czerwienieć, ale to jeszcze trochę czasu jej zajmie. Kolejna czarna porzeczka. I tam mamy białą porzeczkę. One sobie tutaj nie radzą. Wszystkie zostaną przesadzone. I tak jak te trzy czarne porzeczki będą rosły tutaj pomiędzy drzewkami. Jako jagodnik. To są trzy czarne porzeczki. Są tam w środku jakieś porzeczki, ale one mają po prostu piękne przyrosty. Są całkowicie inna odmiana. Jakaś stara odmiana wzięta od moich rodziców. Przez przypadek wręcz zawleczona. I one rok temu były dosłownie takie. I takie przyjechały z Iwiczna. I to wszystko zadziało się w ciągu półtorej roku. Śliwka, na której żadnej śliwki nie ma. Ale przyrosty ma ładne. Wszystko przez tą wiosnę, przymrozki. Także nie martwimy się. Tutaj jest brzoskwinia. No i to jest to właśnie, czego ja oczekiwałem, czyli brzoskwinie na brzoskwini. Brzoskwinia ma już czwarty rok. W tym roku kędzierzawość jest taka drobniejsza, jest jej mało. Przyrosty są piękne, ładnie rozgałęzione. Owoców jest kilka. Większość zrzuciła, ale za to są piękne. Oho, właśnie tak. Tutaj mamy gruszkę, która o tej porze chce kwitnąć. Nie wiem, o co jej chodzi, ale jej na to pozwolimy. To jest oczywiście gruszka, która jeszcze nie kwitła. Widzę, że pierwsza rdza się pojawia. W tym roku nie zabezpieczyłem ich w ogóle. A, cieszyłem się, że jej nie ma. Czereśnia. Jabłoń, stara odmiana. Jabłka są, one są późne. Także spokojnie. Grusza Generał Leclerc. Ładne przyrosty, zero owoców w tym roku. Oczywiście to przez tą wiosnę. A tutaj jeszcze pokażemy inne jabłuszka. Nie ma ich jakoś strasznie dużo, ale to nie jest żaden problem. Moja droga. Są tutaj mszyce. Dopiero je zauważyłem. Będziemy zgniatać. Tutaj jest kolejna czereśnia. Uchowały się dwie czereśnie. Jedna tutaj i druga tutaj, którą już, no właśnie, dopadły. Miała być jedna dla jednego synka, druga dla drugiego synka. Ale ptak przyleciał i pozbawił jednego młodego szansy na posmakowanie. Kolejna jabłoń. Tą jabłoń też masakrują sroki, ale jej nie będę przykrywał.
Czereśnia. Ta pięknie poszła. Takie wilki dostała. Zero owoców oczywiście. To też wina wiosny. Tutaj mamy papieróweczkę. I tu już jest lepiej. A tu jest wiśnia. Też ładne przyrosty. Także coś się dzieje. Wchodzimy do szklarni. Ogórki szklarniowe. Widzę, że jeden się oberwał, że tak powiem. Już. A dobra, potem go tam poratuję. Widać ładnie kwiaty, także coś się powoli zaczyna dziać. Dużo wąsów trzepnych. Także zaraz będziemy podwiązywać i im pomagać. No tutaj to pewnie jakaś spalenizna od wody, która kapnęła. Papryki nie są jakieś fantastyczne. Ani nie mają koloru, ale chociaż zawiązują. Co do odmian, nie mam bladego pojęcia. <laughs> Tradycyjnie. Nie pamiętam. Wiem, że są czerwone. <laughs> Idziemy dalej. Mam kijek do nagrywania, ale oczywiście, że nie wziąłem sobie. Bup. Wiążę, wiążę, wiążę. Mszycy nie widać jeszcze. Ale to jest tylko kwestia czasu. Mrówki chodzą. Także pojawią się i na pewno mszyce. Groszek. Pierwsze groszki już się wypełniają. No a tak, z tydzień chłopcy będą mieli co wcinać. Tutaj mamy rzodkiewkę, bardzo mocno pogryziona. Cebula. Cebulki bardzo mocno teraz przybierają, jeszcze nie kwitną. Buraczki i troszeczkę kopru, 3 czosnki. Pomidory. To jest resztka pomidorów, która mi po prostu została i szkoda mi jej było, a ten koperek to się wysiewa sam. Tutaj są aksamitki. Przepięknie się przyjęły. I te to tam nie pamiętam, jak one mają. Borówki. Będę tu płotek robił, żeby się boróweczki nie kładły. A chłopcy mi po nich nie chodzili. Jest odrobinkę kwiatu. Kwiatu. Owocu. Tylko ta biedna boróweczka. Po co ty zawiązałaś? Ja oberwę ci te owoce, bo ty jesteś biedna i w ogóle straciłaś liście.
Tutaj mamy skalniaczek. Bardzo wiele się nie dzieje, ale jest lawenda. Wieczornik damski, który już przekwitł i będzie pewnie się wysiewał, ale jest winorośl i ma bardzo dużo zawiązek. Lilie już też startują, także jest co robić. O, wypadałoby trochę pokosić. Z basenu woda zeszła. Nie wiem, co się stało. Dziury nie ma. Połowa wody zniknęła. Nie wiem, przyleciały sroki, wypiły na pewno. Sroki to jest makabra. Kapusta. Oczywiście cały sezon przykryta. Przez to słońce nic nie widać. Obrócę się ładnie zaraz. Tutaj są ogórki. Ogóreczki pięknie się płożą. Są pierwsze zawiązki. Ogórki są partenokarpiczne, także nie potrzebują do zapylenia nikogo. Po prostu <laughs> zapylacze. <laughs> Dobrze. Tutaj są kolejne kapusty, pory i selery. A tu jest czosnek i odrobina białej cebuli. Cebulki ładnie wyglądają. Już zaczynają kwitnąć. A czosnek przymiera już. To chyba wina tej wiosny. Ładne były pędy kwiatostanowe, które zamarynowałem. Tutaj też są ogórki, tylko tamte ogórki są z rozsady, a te ogóreczki są z późniejszej takiej rezerwowej rozsady. O, tutaj mamy melona. I to jestem pewien, że jest melona. Tutaj już mamy dwie cukinie, to też takie dla chłopców troszeczkę szybciej. I pomidory. Cóż tam u pomidorków słychać? Ładne zawiązki. Wszystko jest ok z nimi. Mam na pewno je za gęsto. Tam na końcu te pomidory są mniejsze. Muszę wymienić tam za rok ziemię. O, wilków od groma po prostu można obrywać codziennie, a i tak jest ich pełno. Ale ty będziesz bydlaczkiem. No dobra, idziemy jeszcze buraczki zobaczyć. I kończymy. O, tutaj też są dwa melony. I tu są dwa melony. Chyba jednego A nie, miejsca mają dość. Jedzenia też mają dość, tu było obornika dane sporo. To były sadzone bureczki. Marne, dlatego że z rozsady. To były oryginalne, stąd była brana rozsada. To jest morwa.
Tutaj są cukinie i tam jest fasolka. A tu mamy rabarbary i maliny. A idziemy jeszcze do winorośli. Maliny mają też piękne zawiązki. To są maliny dwuletnie. A tu jest pigwowiec japoński. O właśnie, <laughs> ma jedną pigwę. Także te pigwowce chyba będą do usunięcia. A tu jest od dziadka winorośl, która ma też sporo zawiązek.